No i witam, regał został złożony u czarnego bandyty. Tyle było roboty z nim, ale zobaczcie sami, że wygląda mega. Fajne płyty, półeczki. Tylko zastanawiam się teraz, jak sobie go ułożyć. Czy tak jak stoi do rogu, tam, czy po prostu w poprzek. Ale mi się wydaje, jak go dam tak do rogu, mam więcej miejsca. I też światło będzie mi padać, jak coś będę robił na stole. Ja bym go musiał dać w innej. Tam mam gniazdka. By było dobre telefon podpiąć do ładowania, czy jakiś głośniczek, żeby fajnie łupało. Ale świetny, podoba mi się. Za te pieniądze. Ja dam krótką pauzę i dam go teraz inaczej. No i myślę go dać albo tak, w takiej pozycji, na tą stronę. Tak sobie będę robił na stole. Wiadomo, tu są półki. Na górę mogę coś poukładać. No i tam mam gniazdka. Kurczę, no nie wiem. Jakoś go ulokuję. <laughs> To tyle chciałem pokazać. U czarnego bandyty. A dzieje się. To jest bajzel. <laughs> Tutaj też. Ogólnie ogarniam sobie garaż wiosennie. To hejka.